No, przede wszystkim staram się wkładać w to jak najwięcej skupienia i jednak to jest teatr ruchu, ale ruch nie jest najważniejszy. Najważniejsze jest to, jaką się ma intencję w tym ruchu, bo można zrobić coś super w ogóle bez intencji, ruszam się, bo tak się nauczyłem, albo można coś zrobić z intencją. I ja właśnie najbardziej myślę o tym, co ja chcę powiedzieć przez to, kiedy jestem na scenie. Też lubię bardzo teatr ze słowem, ale wtedy zobaczyłem, że można też dużo rzeczy przekazać inaczej i można coś pokazać w zupełnie inny sposób i też da się to odczytać.
Ten duch jest zachowany, który gmina chciała zachować. Ten duch się dzieje, mam nadzieję, że będzie się rozwijał, ta myśl, ta filozofia, żeby to było wasze. Żebyśmy dorośli tylko towarzyszyli wam w dawaniu sobie, oglądaniu teatru, tworzeniu i robieniu teatru.
Dlaczego i skąd taki pomysł na kontakt? No, pomysł na kontakt wychodzi z tego, że lubimy mieć widza przed sobą, lubimy jego energię i to jeżeli ktoś się śmieje, to jest największa nagroda dla artysty, wydaje mi się. Kiedy publiczność oddaje to, co my próbujemy jej przekazać.
My dajemy jakieś bodźce do publiczności i oni nam to oddają.
Dlatego jakiś impuls.
To jest wtedy magia teatru. Na tym właśnie polega magia teatru. Nie ma tego, co jest w kinie, czyli wiesz, że pusta ściana, a tutaj mamy żywy organizm po prostu.
Dokładnie. To jest największa nagroda dla artysty zawsze. Śmiech widowni.
Zawsze jak widownia reaguje. To jest coś pięknego.
Mhm.
Jak jeszcze teraz się zapaliły światła i zobaczyliśmy, że część, chyba pierwszy rząd stał, to no byliśmy po prostu banany na twarzy i szczęście pełne.
Dokładnie. Wzruszenie.
Moje marzenia powolutku się spełniają, czyli jest zaangażowana młodzież, która chce rozmawiać, która przede wszystkim jest w stanie poświęcić cały dzień i to sobotę, żeby siedzieć z nami na sali i bardzo sensownie i zgodnie ze swoimi upodobaniami, emocjami dyskutować na temat tego, co zobaczyli.
Wasz spektakl rozpoczyna cały festiwal, ale nie bierze udziału w konkursie. I czy chciałybyście, żeby na przykład w przyszłym roku brał udział?
Znaczy, ja myślę, że to w sumie nie ma dla nas takiego znaczenia, bo fakt, że jesteśmy gospodarzami, już jest dla nas takim no, fajnym doświadczeniem i myślę, że nie zależy nam na tym, żeby właśnie głosować na nas, bo i tak mamy dużo festiwali, jeździmy, więc...
Tak, myślę też, że byłoby to moim zdaniem takie trochę śmiesznie, że organizujemy jakiś festiwal i jednocześnie bierzemy w nim udział, w sensie konkurując, tak?
I że chcemy wygrać.
To już by się po prostu, no właśnie, to już by się nasuwało pytanie, tak, czy jaki udział jest rzeczywiście głosów, tak, że ktoś organizuje coś, a potem na przykład coś wygrywa, tak, nie? Także to by było, to jest coś, myślę, że nie na miejscu i myślę, że rzeczywiście samo to poczucie, że jesteśmy tymi gospodarzami i że po prostu możemy rozpocząć ten festiwal, coś zaprezentować, bo to zawsze też jest frajda, kiedy dla innych gramy i że sama w sobie jest pewnym rodzajem nagrodą i myślę, że naprawdę nie zależy nam na tym, żeby grać za rok, żebyśmy brali udział w tej konkurencji.
Nie denerwuj mnie. Każdy. Ludzie chodzą i nie patrzą. Na siebie nie patrzą! Nie na siebie! Na siebie samych w sensie nie patrzą.
Ludzie myślą, że jak jestem kobietą, to powinnam być cichuteńka, nie?
No ale nikt tak nie myśli.
Gówno prawda! Faceci, wszyscy tak myślicie. A ja przecież też mam swoje pasje,
Dzień kolega.
wizje i hobby. Ludzie zakładają na siebie głupie rzeczy. Głupkowate szyjozwisy, stopochronki o identycznych wzorom kratkę. Przecież to jest debilne. Albo te ich facipale. Facipale! Translate. Facipale! Swetry. Zapinane przy szyjnie o nienaturalnym rozciągnięciu w promieniu dolnej najczęściej, facipale charakteryzuje również zbytnio asymetryczny kotonistyczny kołnierz w kształcie małży lub innego wodnego stworzonka, które cierpi! Ono cierpi. Czuje. Zakochuje się. Zakłada rodzinę. A potem trafia do restauracji z francuskim żarciem, gdzie niewyżyty seksualnie i psychicznie Europejczyk pozbawia dzieci ojca, wlewając to sobie płynnym ruchem do gardła. Siadaj! Na miejscu!
Jestem zachwycona ich grą aktorską, tym właśnie jak wczuwałam się w rolę, siedziałam w pierwszym rzędzie i widziałam, jak oni po prostu cali drżeli, cali po prostu byli tą postacią i to było niesamowite. I to mi się spodobało, że najczęściej, gdy oglądam inne spektakle, to nie mam szans przez te, nie wiem, 15-20 minut zbytnio zżyć się z aktorami, tak? Natomiast tu te postacie były tak wyraziście zarysowane i po prostu tak niesamowicie zagrane, że ja od razu poczułam do poszczególnych osób bardzo dużą sympatię i tym myślę, że też sobie zaskarbili moją bardzo dużą właśnie sympatię i podziw. Naprawdę zagrali rewelacyjnie i tak, że we mnie coś się poruszyło i że poczułam niesamowitą sympatię do postaci, które grali.
Cieszę się, że formuła, którą zapoczątkowaliśmy razem tutaj, sprawdziła się po raz drugi i daje mi taką wiarę, że warto w przyszłym roku po raz trzeci spróbować zorganizować ten festiwal.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam! Hej! 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam! Niech żyją nam! Hej! Niech żyją nam! W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje!